Pamięć mięśniowa jest to bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o naukę y, śpiewu. Zaraz Wam powiem, czym jest taka pamięć mięśniowa i jak możemy ją wykorzystywać w nauce. Yy, trochę Wam poopowiadam o naszym układzie nerwowym tym razem. Yy, no i pokażę Wam też taki tajemniczy most. Pokażę Wam, jak wygląda tajemniczy most. Dzień dobry, cześć, witam Was. To jest kolejny odcinek z serii Emisja i nie było tu mnie już tak bardzo dawno, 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 ale po prostu powiem szczerze, tyle mam Was u mnie na żywo, uczniów wspaniałych, że jestem mega pochłonięty w takim nauczaniu na żywo. I bardzo dużo osób do mnie przyszło, więc z tego się bardzo, bardzo cieszymy. No ale teraz jest ten czas, żeby podzielić się trochę moją wiedzą dalej w świat, dalej w social media, dalej w internety. I dzisiaj jest taki bardzo fajny temat. Zapytałem Was o to, co chcielibyście teraz usłyszeć, więc yy, zapytaliście, jak przebrnąć przez most. Pewnie nie, niektórzy z Was wiedzą, czym jest ten tajemniczy most, niektórzy jeszcze nie. Także za chwilę Wam powiem, czym to w ogóle jest, jak on się nam objawia, jak w ogóle z nim walczyć. Tak naprawdę walczyć z tym mostem to jest złe słowo, ale za chwilę Wam powiem, o co chodzi. Ale mam taki bonus, temat dodatkowy, czyli pamięć mięśniowa. Słuchajcie, to jest bardzo ważna sprawa. Yy, to mój królik. Cicho! Bo to jest tak, że pokonujemy miliony godzin ćwicząc jakieś fragmenty utworów, jakieś wprawki. I problem jest w tym, że istnieje takie coś jak pamięć mięśniowa. Wszystko, co powtórzycie trzy razy, praktycznie po tym trzecim razie yy, wasze ciało już zapamiętuje to, co robicie. Jeżeli robicie coś źle, to wasze ciało już to koduje. Jeżeli będziecie ciągle to wałkować w zły sposób, to potem tak naprawdę wyzbyć się tych złych nawyków będzie na maksa trudno. Dlatego tak ważne jest, żeby ćwiczyć prawidłowo od samego początku. Pamięć mięśniowa. E, mamy w sobie mięśnie, które odpowiadają również za prawidłowe wydobywanie dźwięku. Jeżeli my ten dźwięk wydobywamy w prawidłowy sposób, do tego przyczyniają się nasze mięśnie, prawidłowe rozluźnienie, to w jakiej pozycji jest nasza krtań, język i wszystkie mięśnie, które są dookoła tutaj nas. Również pamięć mięśniowa, jeżeli chodzi o brzuch, jeżeli chodzi o żebra, o te mięśnie, które są odpowiedzialne za oddech. Jeżeli nauczymy się robić to w zły sposób, w zły sposób, to za trzecim razem już uruchamia się tak zwana pamięć mięśniowa, czyli taki komputerek w nas, który mówi: ok, zrobiłeś to trzy razy, no to tak już będziesz robić to zawsze. Mm.
No właśnie, dlatego na to jest, na to trzeba uważać. Ale jest bardzo dobra informacja, ponieważ jeżeli powtórzycie coś trzy razy dobrze, to w tym momencie uruchamia się znowu pamięć mięśniowa i potem nie zastanawiacie się już nad pewnymi rzeczami, jak coś zrobić, jak coś zaśpiewać, tylko wchodzi tak zwany automat. Często słyszycie, że są tak zwani naturszczycy. Okej, zgadzam się z tym, że oni mają wiele rzeczy, rzeczy naturalnie, ale wiele rzeczy też wypracowali. I to jest dobre słowo, wypracowali, że zrobili coś kilka razy w dobry sposób, pod okiem dobrego nauczyciela. Yy, zrobili to kilka razy dobrze i pojawiła się tak zwana pamięć mięśniowa, czyli wy wtedy automatycznie już wiecie, jak coś zrobić. W przypadku pracy nad pamięcią mięśniową bardzo ważna jest koncentracja, żebyście na maksa skupili się na tym, co teraz robicie, skupili się na tym, czy coś was boli, czy nie boli. Jeżeli robicie jakieś ćwiczenie i ono jest super, słyszycie, że fajnie brzmicie, słyszycie, czujecie, że jest luz, że sprawia wam to przyjemność. E, tutaj też pojawia się wasz gust muzyczny i wasz słuch muzyczny. Słuchacie siebie, czy to jest ok, czy to brzmi fajnie, czy jest to dla was przyjemne, czy nic was nie boli. No to robicie to jeden raz, drugi raz, trzeci raz i wałkujecie to właśnie dobre ćwiczenie. I się uruchamia pamięć mięśniowa. Za trzecim, czwartym, piątym razem to już naprawdę wejdzie wam już to coraz bardziej automatycznie. Musicie wiedzieć, że jest też takie coś jak niekontrolowany zacisk krtani. Bardzo często nie panujemy nad naszą krtanią i w tym momencie, kiedy my będziemy robić coś źle, no to pojawi się tak zwany niekontrolowany zacisk krtani i ta krtań zacznie się zaciskać. To jest bardzo często zauważalne, kiedy na przykład nie tylko w ogóle, zarówno faceci, jak i kobiety, jeżeli wchodzimy na górne rejestry, zrobimy coś w sposób nieprzemyślany, nieprzygotowany, no to pojawi się niekontrolowany zacisk krtani. Krtań zacznie mówić, okej, ty tam tak wysoko jeszcze nie byłeś, ja się teraz muszę mega zblokować i po prostu ja się tam boję wejść. Aaaa! Będą takie bardzo dziwne, zaciśnięte dźwięki. I tu się przydaje oko profesjonalisty, który wam powie, jak te dźwięki osiągnąć w sposób rozluźniony. Zróbcie to trzy razy. Pamięć mięśniowa. Mamy. Rozpoznawanie prawidłowych nawyków, czyli właśnie tutaj znowu oko profesjonalisty, który wam powie, czy to jest ok, czy dane ćwiczenia wam służą, czy nie służą. E, więc dobra, to tyle, jeżeli chodzi o pamięć mięśniową. Wiedzcie, że takie coś istnieje. Jak czujecie, że coś was boli, zmieńcie ćwiczenie, zmieńcie sposób wydobywania tego dźwięku. Nie powtarzajcie błędnych rzeczy.
W kółko. No i drugi temat, czyli tajemniczy most. Most. Czym jest most? I tutaj przyda mi się już moje pianinko, ponieważ mówiłem kiedyś Wam o rejestrach. Jest takie coś jak rejestr głowowy, rejestr piersiowy, czyli rejestr piersiowy tam, gdzie śpiewamy na niższych dźwiękach. Tak naprawdę to jest trochę źle mówię, ale chodzi mi o te wszystkie dźwięki tam, gdzie najczęściej mówicie, czyli tam, gdzie po prostu jest taki donośny głos, gdzie on jest tutaj osadzony na niskie piersi, tu jak, że jak się poklepie w pierś, to mam takie a słychać, że ten dźwięk jest bardzo osadzony w tej części ciała szczególnie. Czyli te wszystkie duże, głośne dźwięki. I teraz w tym momencie pokażę Wam, jak wygląda rejestr głowowy, czyli wszystkie te szczególnie wyższe dźwięki, gdzie jest bardzo dużo powietrza, gdzie ten dźwięk jest delikatniejszy, chociaż też nie zawsze. Ha! Tu mamy rejestr głowowy. I uwaga, pomiędzy nimi, właśnie to sobie na moim pilocie yy, ciąłem. Yy, I teraz wszyscy mają zdziwko, na pewno jesteście mega zdziwieni, że wybrałem właśnie takie kolory, to jest zaskoczenie. To będzie rejestr piersiowy, to będzie rejestr głowowy. Czarny, czyli taki totalnie bardziej osadzony, głośny, donośny. I mamy ten rejestr głowowy, czyli, dobrze powiedziałem, piersiowy i głowowy. I głowowy rejestr, czyli ten taki delikatniejszy, gdzie jest dużo więcej powietrza. Nie chcę powiedzieć, że to są cichsze dźwięki, bo głowa też może być donośna, ale na pewno jest bardziej delikatna. I w tym momencie, pomiędzy tymi rejestrami, pomiędzy tymi dźwiękami, mamy tak zwany most. Most, czyli ten moment, kiedy my chcemy przejść z tego rejestru na ten. I bardzo często pewnie słyszycie coś takiego jak a, czyli taki przeskok. No i teraz jak przez to przejść? Przez ten most musicie przejść. On nie może się załamać. Musicie zbudować ten most tak naprawdę. Próbuję Wam to jakoś zwizualizować. Najlepiej właśnie jest to tłumaczyć na kolorach. Mamy dwa kolory. I teraz to, co Wy musicie zrobić, to trochę coś takiego. Zmiksować te kolory. Zmiksować to też jest dobre słowo. Było tak. I robimy Ok? Teraz Wam pokażę drugi wariant. A I jestem na głowie. Tego praktycznie nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. A Jak to zrobić, żeby nie pojawił się ten nam taki a, żeby nie zburzyć mostów, tak? Nie palmy mostów w życiu, nie palmy mostów. Chodzi o to, żeby odpuścić z siły, z powietrza. Musicie odpuścić. Dlatego powiedziałem na początku, nie walczcie z mostem. W momencie, kiedy się zbliżamy do tego punktu, gdzie jest to załamanie, czyli do naszego przejścia, do naszej dziury, a w tym momencie ja czuję, gdzie jest ten most. Nieważne, jaki to jest dźwięk, nie chcę wam teraz... Pod... Każdy ma w ogóle w innym miejscu, chcę wam to powiedzieć. Praktycznie każdy ma go gdzieś tam... Jest to w zależności od tego, jakim głosem jesteście, czy jesteście altem, czy sopranem, to też ma na to, to też ma na to duży wpływ. I w tym momencie a odpuszczamy z siły, odpuszczamy z powietrza. A wtedy nie będzie tej dziury. Właśnie w ten sposób buduje się most. Uwaga! Więc jak powiedziałem, musicie troszkę te kolory ze sobą połączyć. No i wychodzi czarno na białych. <laughs> Ćwiczenia. W jaki sposób to ćwiczyć? Na przykład. To jest bardzo fajne. Jedziemy sobie na jakimś, na jakimś dużym, dużej amplitudzie dźwięków, tak? Na takim dużym rozstrzale. Czyli żeby te dźwięki nie były, nie były blisko siebie, tylko najlepiej, żeby te dźwięki były trochę bardziej rozrzucone. Na przykład tu. U mnie jeszcze nie ma mostu. Zapamiętajcie o tym, żeby to było wąskie, żeby było jak najwięcej drgań. Postaracie też się utrzymywać równy przepływ powietrza. On jest praktycznie cały czas taki sam. Nie więcej u góry, nie mniej na dole. On jest taki... I tu jest mój most. Tu się pojawia most. Odpuśćcie. Teraz pomiędzy tymi dźwiękami pojawia się u mnie dziura. Pojawia się ten most. Ale jego nie słychać, bo ja tam odpuszczam z siły. Odpuszczam. Musicie to właśnie robić teraz. Odpuszczać. Teoretycznie im szybciej to zrobicie, tym lepiej, żeby nie fiksować się na tym miejscu, gdzie jest ten most, tylko po prostu przez niego trochę tak przebiec. Przebiec przez niego, ale tak delikatnie, ok? Czyli nie tak stąpać, tylko Przebiec przez niego bardzo szybko, w delikatny sposób. To też jest bardzo fajne ćwiczenie, czyli od najwyższego dźwięku do najniższego. No i chyba nie muszę Wam mówić, jak ważny w tym momencie jest oddech, czyli to podparcie. O podparciu mówię w innym filmiku, ale tu jest bardzo ważne prawidłowe podparcie, żeby utrzymywać ten jednostajny przepływ powietrza, żeby nigdzie go nie było więcej ani mniej, żeby nie było nigdzie nagle jakichś niekontrolowanych spięć. Pamięć mięśniowa, nie? Inne jakieś ćwiczenia, bardziej już na takich dźwiękach, na samogłoskach, znowu im węziej, tym lepiej, czyli wszystkie na u, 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 u. Wąsko, mało siły, mało powietrza. Odpuszczajcie w tym momencie, kiedy czujecie, że zbliżacie się do tej waszej dziury. Uwaga! Jest też takie coś, że niektórzy mają w ogóle dwa mosty. Ja chyba jestem jednym z tych dziwnych przypadków, że pojawia się, że, że mam w ogóle dwie dziury do przejścia. Czasami też tak się zdarza, że są dwa mosty. To jest jeszcze osobny temat. E, więc na przykład na U albo na B, bardzo wąskie. B, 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 B. I uwaga, pokażę źle. B, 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 B. Jak będziecie tutaj forsować, no to będzie dziura. Połamiecie, spalicie most. Delikatnie. B, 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 B. I nie mam tej dziury w tym momencie, ok? To jest bardzo ważne. Czyli co? Czyli tyle. No dobra, to skoro już wiecie, jak budować mosty, skoro już wiecie, czym jest pamięć mięśniowa, to zapraszam Was na naszego Instagrama, zapraszam na Was na naszego YouTube'a, na Czarno na Białych. Także bardzo Was teraz pozdrawiam serdecznie. Nie zapomnijcie kliknąć w nasze czarno-białe kółeczko, które jest gdzieś tutaj zamieszczone. Kliknijcie w nie, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie na dole w dzwoneczek, co by być zawsze na bieżąco. Miksujcie Wasze kolory, odpuszczajcie z Waszej siły, budujcie mosty i pamiętajcie o Waszych mięśniach, które automatycznie czasami wiedzą, co robić.